Witajcie! Z pomocą fantastycznego programu od Google mamy możliwość podróżowania po świecie bez odrywania wzroku od ekranów naszych monitorów. Dzięki temu programowi można zobaczyć dowolne miejsce na naszej planecie oczami satelity. Okazuje się, że na naszej planecie znajdują się bardzo zabawne, tajemnicze, a czasami nawet przerażające miejsca. Dzisiaj pokażę Wam niektóre z najtrudniej dostępnych i najbardziej niezwykłych miejsc, jakie udało mi się znaleźć za pomocą Google Earth. Zdjęcia satelitarne Google Maps chińskiej pustyni Gobi pokazują dziwne obiekty o niezwykłych kształtach. Internauci gorąco debatują nad tym, co to może być. Najpopularniejsze komentarze wskazują na budynki obcych oraz tajne obiekty wojskowe. Niezidentyfikowane struktury znajdują się na granicy chińskich prowincji Gansu i Xinjiang w północno-zachodniej części kraju. Ten obszar Chin znany jest z produkcji wojskowych, kosmicznych i nuklearnych technologii. Zdjęcia satelitarne Google Earth pokazują kilka rodzajów takich dziwnych obiektów, których pochodzenia można się tylko domyślać. Patrząc z góry, jeden z nich jest plątaniną przeplatających się białych pasów, a drugi to gigantyczny okrąg zarysowany przerywanymi liniami z obiektami przypominającymi samoloty w środku. Satelita Google zarejestrował również rdzawe kwadraty i cienkie białe strumienie znajdujące się na pustyni, podobne do kształtu makaronu, prosto z kuchni azjatyckiej. Co ciekawe, większość obiektów zarejestrowanych przez satelitę znajduje się w odległości mniejszej niż sto sześćdziesiąt kilometrów od chińskiego centrum startowego satelitów Jiuquan. Internauci zaciekle dyskutują o tym, co kryje się za tajemniczym nagraniem z satelity Google. Niektórzy próbowali nałożyć kształty tych dziwnych obiektów na mapy głównych amerykańskich miast, podejrzewając, że chińskie budynki mogą być częścią tajnego poligonu wojskowego, który rząd tego kraju zbudował na środku pustyni ze względów bezpieczeństwa. Założenie to spotkało się jednak z falą krytyki. Sceptycy mówią, że gdyby Chiny naprawdę chciały zaatakować Stany Zjednoczone, ostatnią rzeczą, jaką by zrobiły, byłoby wzniesienie naturalnej wielkości miejsc ataku. Tajemniczości dodaje fakt, że na podstawie zdjęć satelitarnych niezwykle trudno jest określić, z czego wykonane są te zagadkowe budynki. One są tak organicznie wkomponowane w krajobraz pustyni, że wydają się być tam już od wieków. Fakt ten wywołał falę domysłów, jakoby niezidentyfikowane obiekty były obcego pochodzenia. Jednak przy dużym powiększeniu na zdjęciach można rozpoznać drobne obiekty, które kształtem przypominają samochody i samoloty. Dlatego też kosmici prawdopodobnie nie mieli z tym absolutnie nic wspólnego.
Ten Indianin znajduje się w Kanadzie kilka kilometrów na wschód od miasta Medicine Hat. Spoglądając z kosmosu na południowo-wschodnią część kanadyjskiej prowincji Alberta, można dostrzec profil pewnego Indianina. Jest to naturalnie występujący skalny wzór. Tego typu rzeźby terenu z gliniastymi glebami składający się z sieci wzgórz poprzecinanych wąwozami nazywane są badlandami. Badlands z angielskiego oznacza złe ziemie. Topografia ta jest wynikiem erozji skał ilastych przez wiatr oraz sezonowe burze. Przyglądając się uważnie zdjęciu, można dostrzec słuchawkę w uchu Indianina. Jest to szyb naftowy i prowadząca do niego droga. Indianin otrzymał przydomek Strażnik Badlands, czyli Badlands Guardian. Widok ten został odkryty stosunkowo niedawno, zaledwie kilkanaście lat temu. Został pokazany w kanadyjskiej telewizji w dwa tysiące szóstym roku i wygrał krajowy konkurs telewizyjny. To interesujące znalezisko na środku jednej z pustyń w Ameryce Północnej przedstawia ogromny trójkąt stworzony w nieznanym celu. Trójkąt jest tak ogromny, że widać go nawet z wysokości dwudziestu do trzydziestu kilometrów. Wyraźnie pokazują to satelitarne mapy. Obwód znaleziska wynosił trzy i siedemdziesiąt pięć setnych kilometra, a zajmowany przez nie obszar zero i sześćdziesiąt osiem setnych kilometra kwadratowego. Ktoś najwyraźniej nie miał nic lepszego do roboty niż tworzenie ogromnych trójkątów, w dodatku na pustyni. Ale to nie wszystkie osobliwości tego trójkąta. Okazuje się, że znajduje się na pustyni od co najmniej tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Jest to pierwsze zdjęcie tego obszaru dostępne na satelitarnych mapach. Nie byłoby zaskoczeniem, gdyby okazało się, że ma kilka tysięcy lat. W końcu rdzenni Amerykanie byli szczególnie zainteresowani tworzeniem dużych geoglifów. Byli szczególnie dobrzy w tworzeniu na przykład płaskowyżu Nazca. Istnieje również interesująca funkcja dotycząca kątów trójkąta. Mniejsze linie doskonale się w nich przecinają. Nawiasem mówiąc, pojawiły się tam około tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, chociaż wydają się być nowymi dodatkami. Linie wyglądają na dość równe i jeśli nie zostały wykonane przy użyciu nowoczesnych technik, to można mieć pewne wątpliwości co do ich samego stworzenia. Znalezisko jest niezwykle ciekawe, a jego istnienie nadal pozostaje tajemnicą. To zresztą nie jedyny trójkąt znaleziony na pustyni. Mieszkaniec amerykańskiego miasta Battle Mountain odkrył na pustyni w Nevadzie niezwykły trójkąt wielkości boiska do piłki nożnej, który stał się powodem dyskusji w całej sieci. Amerykanin ustalił, że czternastego sierpnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku w stanie Nevada rozbił się statek kosmiczny pozaziemskiej cywilizacji z szesnastoma obcymi istotami na pokładzie. Później władze U S A próbowały ukryć te informacje, a miejscowi zapomnieli o całym incydencie. Dzięki własnemu śledztwu mężczyzna odkrył gigantyczny trójkąt na pustyni i podał jego współrzędne. Każdy bok tego geometrycznego obiektu ma ponad jeden i dwie dziesiąte kilometra długości.
Niektórzy internauci sugerowali, że było to opuszczone lotnisko, inni, że była to tajna baza. Ufolodzy, amatorzy ślepo wierzą, że dziwny rysunek jest dziełem kosmitów. Od przedstawicieli cywilizacji pozaziemskich niestety nie udało się uzyskać komentarza w tej sprawie. A oto Oko Sahary, od dawna już znane w świecie naukowym. Jednak ten niezrozumiały z punktu widzenia przeciętnego człowieka obiekt przyciągnął masową uwagę dopiero teraz. Po ustawieniu na mapach Google w trybie satelitarnym niezbędnych współrzędnych obszaru, na ekranie pojawia się obraz rzeczywiście przypominający coś na kształt oka. Na pustyni Sahara w zachodnio-środkowej Mauretanii znajduje się wyjątkowa formacja geologiczna, która ze względu na swą skalę jest wyraźnie widoczna nawet z kosmosu. Jej średnica wynosi około pięćdziesiąt kilometrów, nazywana jest Okiem Sahary lub też Kalb ar-Richard. Niektórzy obserwatorzy postrzegają tę formację geologiczną jako skamieniałe tornado, inni wierzą nawet w obce pochodzenie tej struktury. Jednak pomimo kontrowersji dotyczących natury oka, eksperci wciąż dochodzą do jednoznacznego wniosku, że Oko Sahary ma wyłącznie naturalne pochodzenie. W szczególności złożone procesy erozji, które miały miejsce na Ziemi setki milionów lat temu, mogły z dużym prawdopodobieństwem doprowadzić do powstania dziwacznego kształtu pierścienia. Z biegiem czasu niektóre warstwy gleby wystawały na zewnątrz, pokrywając inne. Naukowcy uważają, że pod wpływem agresywnego środowiska zewnętrznego część starszej gleby skamieniała, wypychając na powierzchnię więcej młodszych warstw ziemi. Jednak nawet oficjalne wyjaśnienie nie daje pełnych odpowiedzi na temat natury pojawienia się tajemniczej formacji. Obecnie organizowane są dostępne dla wszystkich wycieczki z przewodnikiem do tajemniczego obiektu. Warto zauważyć, że Oko Sahary od dawna służy jako pewien punkt odniesienia dla rosyjskich kosmonautów na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Rosyjski kosmonauta Siergiej Riazański sfotografował Oko Sahary z Międzynarodowej Stacji Kosmicznej, którą uważa za ziemską latarnię morską, służącą jako niezawodny punkt odniesienia dla wszystkich specjalistów pracujących na pokładzie M S K. A to kolejny przypadek znalezienia przez wyszukiwarkę tajemniczych obiektów na pustyni. Przykładem może być okrąg z kwadratem w środku, który został znaleziony na pustyni w Nowym Meksyku w U S A i jest jednym z setek okręgów znalezionych za pomocą zdjęć satelitarnych. Może to być zarówno naturalna formacja geologiczna, jak i wynik działalności człowieka. Jedna z teorii głosi, że jest to obiekt wojskowy lub badawczy, prawdopodobnie związany z testami nuklearnymi, ponieważ w okolicy znajdują się poligony do takich właśnie testów. Dokładne informacje są trudne do uzyskania, ale podobne struktury są często spotykane na obszarach baz wojskowych lub też poligonów testowych.
Oto hałdy największego na świecie kamieniołomu w Chuquicamata w Chile, znanego jako Pawi Ogon. Kopalnia ta, położona na wysokości dwa tysiące osiemset czterdzieści metrów w środkowych Andach, jest pierwszą na świecie kopalnią miedzi i molibdenu. Kamieniołom ma wymiary cztery i trzy dziesiąte na trzy kilometry i głębokość ponad dziewięćset metrów. Należy do National Copper Corporation of Chile, Coldeco, największego na świecie producenta miedzi. Od początku dwudziestego wieku miedź jest głównym produktem eksportowym Chile, popularnie nazywanym wynagrodzeniem Chile. Miedź z Chuquicamata odgrywa kluczową rolę w gospodarce kraju, zapewniając znaczną część dochodu narodowego. Kopalnia nadal się rozwija, wspierając wysoki poziom produkcji i rozwoju w regionie. Ze względu na skalę i znaczenie Chuquicamata stała się ważnym symbolem górnictwa oraz postępu technologicznego w Chile. Wydobywana tutaj miedź jest wykorzystywana w różnych gałęziach przemysłu, od elektroniki po budownictwo, i czyni to kamieniołom ważnym ogniwem w globalnym łańcuchu dostaw i potwierdza jego status jako jednego z najważniejszych miejsc wydobycia na świecie. Kiedy ta oszałamiająco ogromna posiadłość w Alabamie została zaprojektowana, właściciel prawdopodobnie przewidział powstanie Google Earth i Google Maps, ponieważ z Ziemi nie sposób docenić, jak bardzo kształtem przypomina gitarę. Co dziwne, pomysł nie wyszedł od megalomańskiej gwiazdy rocka, ale od byłego dyrektora operacyjnego firmy medycznej uwikłanej w skandal. Z powodu problemów finansowych Larry Home został zmuszony w dwa tysiące trzecim roku do sprzedaży nieruchomości jeszcze przed ukończeniem budowy ze znaczną stratą. Rezydencja została sprzedana na aukcji za mniej niż cztery miliony dolarów wraz z zawartością, choć jej budowa kosztowała dwadzieścia sześć milionów. Lądowisko dla kosmitów to określenie, które pojawiło się w internecie i które opisuje kolejny niezwykły obiekt. Ta lokacja jest częścią stacji śledzenia przestrzeni kosmicznej Feltwell. Służy do kalibracji i zdalnego wykrywania satelitów wojskowych, zapewniając ich dokładność i funkcjonalność. Pod terenem znajdują się instalacje radarowe, które wyglądają jak duże piłki do golfa. Obiekty te poprzez monitorowanie i kontrolowanie satelitów na orbicie odgrywają kluczową rolę w bezpieczeństwie narodowym. Feltwell to nie tylko miasto, ale też centrum doskonałości w dziedzinie technologii i badań kosmicznych oraz radarowych. Obiekt i jego infrastruktura stanowią ważną część globalnej sieci śledzenia, która łączy różne stacje naziemne na całym świecie. Stacje te pracują w ścisłej koordynacji, aby zapewnić ciągły przepływ danych i informacji wymaganych do skutecznego zarządzania systemami satelitarnymi. Stacja śledzenia przestrzeni kosmicznej Feltwell służy również jako miejsce różnych eksperymentów naukowych i badań. Naukowcy i inżynierowie używają go do testowania nowych technologii i technik, które mogą być wykorzystane w przyszłości do poprawy komunikacji satelitarnej i obserwacji. Dzięki obiektom takim jak ta lokacja, ludzkość wciąż poszerza swą wiedzę o kosmosie i poprawia swoje możliwości technologiczne.
Ponadto obiekt i jego instalacje radarowe pełnią ważną funkcję obronną, umożliwiają śledzenie ruchów potencjalnie niebezpiecznych obiektów w kosmosie i na Ziemi, zapewniając ochronę przed możliwymi zagrożeniami. Dzięki temu obiekt jest integralną częścią krajowego systemu bezpieczeństwa, zdolną do szybkiego reagowania na wszelkie kosmiczne wyzwania. Na dziś to już wszystko. Jeśli film ten okazał się dla Ciebie interesujący, zostaw koniecznie lajka, a także komentarz i do zobaczenia już wkrótce.